No ale dobrze, może przejdźmy dalej, bo tutaj ciekawy, tak,
Politycznie się będzie ciekawe działo, bo tak jak wspominaliśmy,
Tak.
zwrot akcji.
tak, i Jocelyn, i Baldwin są w niewoli u Turków. No i Boemund ma Tankreda, tak? Tankreda, który tam, no oni się trochę pokłócili, Tankreda, który ma swoje własne ambicje. No i co? I tam jest Edessa, która jest pozbawiona kogokolwiek, który mógłby ją zarządzać. I to jest idealna dla Boemunda okazja, żeby po pierwsze poradzić sobie ze swoim krnąbrnym krewniakiem.
I rozszerzyć właśnie swoje wpływy.
Dokładnie. Czyli zwrot akcji Edessa ma nowego regenta, czyli Tankreda, ponieważ oni tam chcieli rzeczywiście te siły, które tam zostały, oczywiście mało zostało tych sił i dlatego Boemund i Tankred wyruszyli do Edessy, żeby umocnić i Tankreda udało się umieścić na tronie regenckim, powiedzmy.
No i właśnie to nie było tak, że przyszli i o nie, zmienia się władza, tylko uff, dobrze, że ktoś jest, kto tutaj to ogarnie.
Tak, i co warto powiedzieć, zaraz gdy tylko bitwa się skończyła, wojska Boemunda, Tankreda odeszły. Co zrobili muzułmanie? No, czy może wykorzystać trzeba jakoś to zwycięstwo, czy może trzeba tutaj pomyśleć o tym, jak jeszcze tych chrześcijan pokonać? Nie. Sojusz został zerwany, natychmiast rzucili się sobie do gardeł.
Tak. To jest ciekawe, bo początkowo chcieli właśnie wrócić i oblężać Edessę. Ale no niestety ten sojusz nie przetrwał jednak sporów wśród braci.
Tak, ponieważ zaczęło się od tego, że jeden z braci wziął więcej jeńców do niewoli, więcej łupów zgarnął, drugiemu się to nie podobało, ponieważ uznał, że no ja przecież dołożyłem się równie mocno w tej bitwie. No i tutaj poszła kolejna kłótnia, a...
Mama mówi, że powinniśmy się dzielić porówno.
<laughs>
Dokładnie. I na przykład jeden patrzy, że ty masz przecież tego Baldwina. No to się jeszcze bardzo liczy. Nie dość, że masz dużo, to jeszcze Baldwina masz.
Tak. A ten sojusz tak był kruchy. To był sojusz tylko na bazie pewnego zagrożenia, a przecież oni wcześniej, dopiero co przed tym sojuszem, walczyli ze sobą.
Właśnie o to chodzi. Kiedy udało mi się pokonać wspólnego wroga, no to wspólny wróg przestał istnieć, więc stare niesnaski mogły powrócić.
Tak, podobno następnego dnia już zaczęli się kłócić i właśnie jeden drugiemu zabrał jeńca ważnego. Właśnie Baldwina II z Edessy. No się tam nieźle pokłócili, rozdzielili, zaczęli w sumie wracać, co najwyżej zdobywając coś tam po drodze powrotnej.
Tak, ponieważ oni jak nawet rozdzielili się, ale za chwilę znowu zaczęli oblegać jakieś swoje ziemie, więc bardzo krótki sojusz, bardzo szybki
I to
A to też jest ciekawe, bo na przykład Ridwan z Aleppo, jak widział tę całą sytuację, to on po cichu liczył, że teraz będzie wsparcie muzułmańskie, on będzie mógł coś zrobić i trochę odzyskać swoich ziem właśnie od Antiochii.
powrót do walki.
No tymczasem, ponieważ muzułmanie nie poszli za ciosem, tylko się pokłócili i wrócili, No to nie wykorzystali tego zwycięstwa. I tyle tylko Ridwan co zrobił, to poszedł tylko i pozbierał właśnie takie okoliczne tereny, umocnił tam swoje siły, póki nie było sił Boemunda w okolicy.
Tak, czyli ogólnie Ridwan wzmocnił się nieco. Widmo zguby nad Edessą w sumie minęło, bo się muzułmanie tam pokłócili, odeszli, ale reputacja krzyżowców no, mocno została zdruzgotana.
Tak, bo to była tak wielka porażka sił, które już tu były. To byli teoretycznie ci zaprawieni w boju. Ci, którzy pokonywali wszystkie przeciwności i przegrali po prostu. Zresztą wedle podań to nie jest tak, że Boemund też wyszedł z tego obronną ręką, tylko Boemund też walczył, też stracił i wykorzystał tak naprawdę przegraną Baldwina dla siebie.
Ale
Zyskał Edessę, to i tak było dla niego zwycięstwo.
tak. No ale gdyby się dogadał z Baldwinem i Haram byłby jednego z nich, no to to byłoby wielkie zwycięstwo chrześcijan.
Baldwin stracił najwięcej. Stracił wszystko.
No podsumowując, Baldwin stracił wszystko, jest w niewoli, tak jak niedawno Boemund. Boemund stracił mało, bardziej stracił szansę olbrzymią i no sojusz z Edessą, w sensie nie stracił sojuszu z Edessą, bo teraz Tankred tam rządził, ale jakby no tego sojusznika Baldwina II, który był niezłym sojusznikiem, no źle było, że się pokłócili, powiedziałbym.
Znaczy, chodzi o to, że strata polega na tym, że to była strata ludzi, strata chrześcijan, strata właśnie rycerzy, no bo to były właśnie te zaprawione w bojach siły, które tam poległy, więc to była ogromna strata dla sił chrześcijańskich w Edessie, zresztą nie tylko w Edessie, tylko w Antiochii, bo to oznaczało, że Boemund musiał też swoje siły trochę podzielić, no bo Tankred też nie mógł się bronić z tym, co zostało.
Znaczy też część rycerzy na pewno dało się wykupić, tylko tutaj znowu jest kwestia tego, że to są pieniądze, które my tracimy, które nie jest tak łatwo zebrać i to są pieniądze, które dajemy naszemu wrogowi, który te pieniądze znowu przeznaczy na militaria.
Tak. Ale no, przynajmniej oszczędzili trochę pieniędzy, bo nie wykupili Baldwina i Jocelyn'a, bo ci byli dużo warci, więc oni mogą zostać.
Tak, ale o tym właśnie za chwilkę. No ogólnie chodzi o to, że kiedy Boemund sobie wrócił i Tankred został w tej Edessie, gdzie tam bo prawie nikogo nie było, no Edessa opustoszała, można rzec, sił. No i ktoś pomyślał, że to w sumie jest dobry kąsek, łatwy kąsek. No i znany nam już wódz muzułmański Dżikirmisz, czyli ten, co uprowadził Baldwina, no on nie myślał do końca o złożeniu w broni, jednak i zaczął działać na wschód od Edessy, czyli jeden z tych braci.
No bo tak, razem ci bracia pokonali połowę sił chrześcijańskich, to skoro ta połowa już została pobita, to teraz tą drugą połowę on może wziąć na siebie sam, przecież nie da radę
Tak,
Tak, tak.
bez problemu.
powiedzieli się tam kłócić, coś tam oblegać, działać, ale potem przemyślał, że w sumie trzeba tą Edessę iść, Dżikirmisz. No i on zaczął tam oblegać tą Edessę, ruszył na samą Edessę. Tankred się dzielnie bronił, ale nie było ludzi, tak jak mówiliście. Problem chrześcijan tam to po prostu były braki kadrowe. I to poważne braki kadrowe. To był największy problem chrześcijan, że tam jak zginie ileś chrześcijan, to nie przyjdą nowi.
Tak.
A z muzułmanami, jak zginie nawet tam 5000 muzułman, to nowych jakoś się zgarnie.
To, że nie przyjdą nowi, to mi się nie zgadza, ale przyjdą nowi, ale oni nie będą tak zaprawieni w bojach, to będzie świeże mięso. Podobne do tego, które zostało rozbite przez Kilidża Arslana.
No tak, ale dużo ciężej jest jednak importować, można powiedzieć, nowych wojowników. Natomiast patrząc na Dżikirmisza, Boemund uznał, że mimo wszystko Edessa jest zbyt ważna i trzeba pomóc. Wyruszył tam, natomiast podobno fatalny stan dróg sprawił, że podróż zajęła dość długo. Tankred bronił się, bronił i był już tak zrozpaczony, że postanowił zrobić coś bardzo odważnego. Można powiedzieć, że Tankred to jest taki jak właśnie Norman, taki prawdziwy, że powiedział, że nie, no nie wezmą mnie żywcem. Jak już wiemy, że przegramy, to wydamy im ostatnią bitwę, ruszymy na nich w nocy, na takiej prawdziwej ostatniej bitwie.
Zrobimy tak jak z Antiochią.
Dokładnie. A Turcy, którzy oblegali tą Edessę, byli pewni siebie, no przecież widać, że ci nie mają żadnych szans. No i ogólnie niczegoś.
Nie tylko byli pewni siebie, ale oni gdzie zobaczyli jakiś mały fort, małą jakąś fortyfikację, oni ją zdobywali praktycznie bez walki. Więc byli mega podbudowani, jeżeli chodzi o morale, i mega pewni siebie.
Tak, i oni...
Tak, bo teraz na ich korzyść działało to, co wcześniej działało na korzyść krzyżowców. Odnieśli ogromne zwycięstwo, pokonali siły chrześcijańskie, których ubyło tutaj i nagle te wszystkie załogi, które wcześniej broniły, nagle stwierdziły, kurczę, skoro przychodzą muzułmanie, skoro pobili ich chrześcijan, to musimy się im poddać.
Dokładnie. Więc w tym momencie Turcy byli niesamowicie pewni siebie, ale Tankred też był pewny siebie, bo wychodzi na tą ostatnią walkę swojego życia. I kiedy wyszedł w nocy walczyć ostro, z zaskoczeniem na Turków, którzy w ogóle z niczego się nie spodziewali, gdzie chaos powstał, Boemund w ostatniej chwili dołącza. I jest olbrzymie zwycięstwo. Ostatnia bitwa Tankreda przeradza się w niesamowite zwycięstwo z totalnie przeważającą ilością wroga, gdzie zostali trochę wzięci w kleszcze. Z jednej strony od Boemunda, z drugiej strony od Tankreda. I Dżikirmisz ucieka w totalnej panice, zostawiając wszystkie swoje bogactwa w obozie. I krzyżowcy pomścili Haran. To było niesamowite zwycięstwo. I niesamowite też odwaga Tankreda. I timing ciekawy, czyli no, że akurat Boemund w ostatniej chwili, jak na filmach akcji, po prostu dołącza do walki i po prostu dzieje się totalny chaos.
Tak, Boemund pewnie później poszedł Tankreda. Dobrze, żeś wyczaił, że idę i zaatakowałeś, to weź mi kleszcze. A tymczasem Tankred, tak, tak, dokładnie taki miałem plan. <laughs>
<laughs> No i zdobyto oczywiście obóz, zdobyto zapasy i skarby z obozu, czyli tutaj wielkie zwycięstwo, więc no
Tak. I wśród tych skarbów jeden niesamowity klejnot, którego się nie spodziewali. Otóż księżniczka seldżucka, bardzo wysoko urodzona, niezwykle ceniona właśnie przez emira, który zaproponował 15 tysięcy Bizantów albo wymianę za Baldwina II z Edessy. No i to jest ciekawy zwrot akcji, czyli niedawno wzięty do niewoli Baldwin II może powrócić chwale za pewną piękną niewiastę.
No i cóż, no jak się dowiedział o tym inny Baldwin, gdzieś z daleka, bo to jakby nagle takie wielkie poruszenie, ogólnie wieści się rozeszły, no nie można tak pochopnie wszystko robić, no nawet
No tak, ale Baldwin przede wszystkim na początku był niepocieszony tym, że stracił kontakt z Edessą, no bo jednak Baldwin znał Tankreda, znał Boemunda i wiedział, że to, że Boemund zostawił tam Tankreda, no to wiadomo, żeby bronić tych terenów, ale to też nie z takiego dobrego chrześcijańskiego serca, tylko no Edessa już jest pod panowaniem Boemunda, dlatego że jakby ramię Boemunda przeradza się w Tankreda, można by powiedzieć.
tak.
Więc Baldwin, jak tylko usłyszał, że jest szansa na wykupienie Baldwina II, czyli na zwrot prawowitego władcy Edessy, no to bardzo mu na tym zależało.
Tak, zaapelował w liście o to, żeby nie zmarnowali tak świetnej okazji, tak? Czyli rzeczywiście no, próbował dyplomatycznie jakoś tam zadziałać, żeby oni to zrobili. No ale czy Tankred chciał? No wcześniej był regentem Antiochii, wszedł, Boemund go wyrzucił stamtąd. No co?
Znaczy jeszcze wcześniej, bo najpierw wykroił sobie ziemię w Galilei, oto przyszedł Baldwin i go stamtąd grzecznie wyprosił, stwierdził, idź sobie do Antiochii, Boemunda tam nie ma. No to on poszedł do Antiochii, Boemund wrócił z więzienia i z kolei z Antiochii wyrzucił Tankreda i stwierdził, masz tutaj Edessę.
Taki Wałęsa, no taki tułacz, tak?
O.
No i teraz myślę, no jak wrócił ten Baldwin II, to znowu będę tam bez jakiegoś władztwa, no to nie chcę za bardzo.
Dokładnie tak, no.
Chciałbym zostać tym regentem, a przecież kasy potrzeba. I mówi tak Boemundowi, no słuchaj Boemund, no wiesz, z kasą jest cienko, weź mi tą kasę zamiast tego Baldwina II. No on cię niby wykupił, <laughs> no ale ty ile siedziałeś w niewoli, niech on też tyle posiedzi, co ty.
<laughs> Zresztą on nie jest taki ładny jak ta księżniczka, <laughs> nie jest tyle warty.
<laughs> Nie jest tyle warty.
Tak, poczekamy, trochę jego wartość spadnie, wtedy go wykupimy.
Tak. I napisali w ogóle królowi Baldwinowi, że pośpiech to zły doradca, gdyż emir z czasem da więcej, ale po kryjomu od razu przehandlowali dziewczynę za kasę. <laughs> Zrobili dość zabawnie. No i cóż, został hrabia Baldwin II w niewoli, natomiast Tankred został i zaczął odbudowywać Edessę, a Boemund wrócił do Antiochii, żeby bronić się przede wszystkim przed atakami Ridwana z Aleppa, no bo Ridwan teraz tutaj zaczął ponownie rosnąć na takie duże zagrożenie.
Nie tylko Ridwan zaczął rosnąć jako zagrożenie, ale też Bizancjum zaczynało się upominać o swoje włości w Cylicji.
No tak, ale Ridwan strasznie był niebezpieczny z tego względu, że już zaczął dojeżdżać okolice Antiochii.
Tak.
Takie miasta jak na przykład Artach, ale znane na przykład nam Ma'arat an-Numan, ważne miasto handlowe, wpadło w ręce Ridwana.
Tak, bo Ridwan nie próżnował. Całą tą sytuację wykorzystał, kiedy oczy i siły Boemunda były zwrócone w inną stronę. On zrobił wszystko, żeby zdobyć miasta i umocnić się na tych terytoriach.
Zwłaszcza, że wiele poddało się bez walki, a nawet było przypadki jakichś buntów muzułman, którzy byli w mieście, którzy tak naprawdę oddawali z ochotą, tak naprawdę jakby wybawieni zostali.
Oddawali te miasta, tak. Tak.
Tak, na przykład Albara też pamiętamy,
Tak, tak.
Tak.
Albarę, pierwsze łacińskie biskupstwo przepadło. I no mówi się, że praktycznie Ridwan dojeżdżał wszystko aż pod most żelazny, aż tak się mówi.
Niektórzy myśleli, że to praktycznie koniec jest rychły tej Antiochii. Naprawdę skraj tego księstwa Boemundowego. Aż tu nagle, niespodziewanie, dzieje się coś niesamowitego. Umiera ktoś. Kto? Dukak. Czerwiec 1104 roku umiera Dukak. No i Ridwan mówi, no dobra, to Antiochia czy Damaszek? No wiadomo, że Damaszek.
Tak.
Wreszcie ten Dukak zmarł i wreszcie mogę zająć prawowite miejsce w Damaszku.
Tak.
Tak, zwłaszcza Damaszek to takie bardzo sławne miejsce, bardzo bogate.
Tak. Damaszek, Aleppo ważniejsze niż Antiochia.
Tak.
Pamiętamy.
Zwłaszcza, że przez cały ten czas Ridwan był, i to ciężko powiedzieć, czy to byli jego doradcy, czy można powiedzieć, to byli ci, którzy nim sterowali, ale Ridwan gościł u siebie w Aleppo asasynów. On był z nimi mocno związany. Oni też trochę dyktowali jego politykę. I podejrzewam, że dlatego tak wyruszył. Dlatego wykorzystał ten moment słabości chrześcijan, żeby podbijać tę ziemię. Natomiast kiedy okazało się, że w Damaszku jego brat zmarł i można zyskać tam, umocnić terytorium, to absolutnie poleciał w tamtą stronę.
Może kiedyś opowiemy o asasynach, o ich powstaniu. Jeżeli chcecie, drodzy słuchacze, to zostawcie komentarz, czy was to interesuje. Dajcie też subskrypcję dla nas, dla Boemunda, dla Tankreda.
Zapraszamy. Tak. Ale to nie był koniec problemów Antiochii, dlatego że latem 1104 roku pojawiło się kolejne zagrożenie, mianowicie armia bizantyjska.
Czy pojawiło się? Powróciło.
Powróciło, tak, tak.
Powróciło, tak. No, Antiochia cały czas ma albo tam cholera, albo dżuma, tak? Więc rzeczywiście problemy od strony Bizancjum. Cesarz ogólnie działał nie tylko nawet militarnie, ale też propagandowo i finansowo przeciwko Boemundowi. Na przykład ciekawy zrobił taki manewr, zaczął wykupywać ważnych Franków z niewoli u Egipcjan, tak? I wspierać jeszcze finansowo Jerozolimę, żeby budować taki sobie wizaż lepszy. I jeszcze zacieśniać współpracę z Rajmundem, o którym będziemy mówić, co on tam Rajmund sobie kombinuje w międzyczasie, to troszeczkę później pogadamy tym razem.
Tak, natomiast jakby też Baldwin był niepocieszony tym, że Baldwin II wciąż był w niewoli.
Tak.
I przepadła okazja na wykupienie go.
Dokładnie, był bardzo niezadowolony z tego.
Więc Królestwo Jerozolimy zaczęło zacieśniać więzy z Bizancjum.